Wtorek, 10. tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z listu świętego Pawła apostoła do Koryntian święty Paweł bardzo ciekawie gra z słowami tak i nie. Otóż mówi, że w Chrystusie nie było tak i nie, lecz dokonało się w nim tak. Chodzi o to, że te wszystkie obietnice Boże, które były w Starym Testamencie, te zapowiedzi przyjścia Mesjasza czy przyjścia nowych czasów, one się wypełniły, czyli były tak w Chrystusie. To nie jest tak, że On pewne rzeczy wypełnia, pewne rzeczy nie. Święty Paweł jest głęboko przekonany razem ze swoimi współbraćmi w wierze, że Chrystus jest tym, który wypełnia całkowicie Pisma. I reakcja Pawła na to, że Chrystus wypełnia Pisma, że jest tym obiecanym Mesjaszem, jest taka, że wypowiada Amen Bogu na chwałę. Dlatego też przez Niego wypowiada się nasze Amen Bogu na chwałę. I to słowo Amen to jest jedno z najbardziej ciekawych słów świata. Pochodzi z języka hebrajskiego, potem się przedarło do języka greckiego, łacińskiego, do współczesnych języków. No i naprawdę wszyscy mówimy Amen, to znaczy wszyscy piszemy Amen. Ktoś tam będzie mówił Amen, ale generalnie wszyscy piszemy Amen, bo to słowo pochodzi z języka hebrajskiego, znaczy naprawdę, rzeczywiście. To jest taki w pewnym sensie okrzyk, taka eksklamacja, taki byśmy powiedzieli pobożnościowy oklask. Zamiast klaskania mamy amen. Mamy takie potwierdzenie, to jest prawda, to jest prawdziwe, to jest wiarygodne. Aman, być wiarygodnym, pochodzi od czasownika być wiarygodnym, być też wiernym, stabilnym, trwałym, że jest coś, co jest po prostu pewne, więc skoro Bóg wypełnia w Chrystusie Jezusie tę obietnicę, to my mówimy, to jest prawda, no to jest to, rzeczywiście to jest to. I to jest łaska wiary Pawła, to jest jakieś takie przekonanie, że znam tak Chrystusa, że jak poznam tak Chrystusa blisko, jak święty Paweł, to ja nie będę miał wątpliwości, że On rzeczywiście wypełnia Stary Testament, że On rzeczywiście jest tym, który, można powiedzieć, tak, mówi tak wszystkiemu. To znaczy nie musimy czekać na nowego Mesjasza, nie musimy się spodziewać czegoś innego, bo w Chrystusie mamy wszystko i dziękujemy za to Bogu i mówimy Amen. Psalm 119 jest w ogóle jednym z piękniejszych psalmów, perełek poezji hebrajskiej. Jest tak bardzo ciekawie zbudowany, że każda zwrotka składa się z 8 linijek, strof, wersetów i każda z tych linijek czy strof zaczyna się od tej samej litery w językach hebrajskiego, czyli pierwsze 8 linijek zaczyna się od litery Alef. To tak jakby po polsku ktoś napisał wiersz taki, że 8 linijek zaczyna się od słowa A, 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 potem B, B, B. I skoro mamy 22 litery w języku hebrajskim, to razy 8 to mamy 176 tych linijek, tych wersetów. Stąd się nie dziwimy, że to jest taki długi psalm. On jest piękny z punktu widzenia takiego poetyckiego, naprawdę pięknie skonstruowany.
Ta sztuka nazywa się akrostychem takiego pisania wierszy, poezji, że zaczyna się od kolejnych liter alfabetu hebrajskiego. Natomiast w tym naszej strofie, czy w tej naszej części mówi autor o zaczerpnięciu powietrza otwartymi ustami. Zaczerpnę powietrze otwartymi ustami, bo pragnę Twoich przykazań. Można by dosłownie przetłumaczyć: usta moje otwarłem, jakby tak zaciągam się albo łaknę, pragnę. Dlaczego? Bo tęsknię za Twoimi przykazaniami, bo pragnę Twoich przykazań. To jest tak jakby z jednej strony to przykazanie było pokarmem, albo przykazanie było napojem, że człowiek jest tak stęskniony za piciem, albo niektórzy mówią, że to przykazanie może być też światłem, że tak jak w starożytności, żeby weszło światło do namiotu, to trzeba otworzyć namiot, żeby światło weszło do domu, to trzeba otworzyć dom, żeby światło weszło do jaskini, to trzeba otworzyć wejście do jaskini, żeby światło weszło do serca ludzkiego, trzeba otworzyć usta. A więc szeroko otwieram usta, żeby światło Twojej Tory weszło, żeby mnie napełniło światłem, żebym nie żył w mrokach, albo żeby przeniknęło te mroki, które są we mnie. Ewangelia jest znana, fragment Ewangelii Marka, kiedy Jezus mówi do uczniów: wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, to czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Bardzo taki mocny, smutny w pewnym sensie też fragment, bardzo realistyczny, nie? Że pamiętajcie o tym, że jak nie będziecie solą, no to was odrzucą. Straci swój smak. W języku greckim jest tam słowo zgłupieje, moraino, zgłupieje. W stronie biernej, to znaczy tak jakby została zgubiona, została pozbawiona mądrości ta sól. Nie? I to jest pytanie, co nas pozbawia tą mądrość, co powoduje, że my głupiejemy, co powoduje, że się odcinamy od tej mądrości, którą jest Jezus, bo On jest mądrością. On jest mądrością i człowiek jest tak stworzony w wolności, że może zgłupieć, że może od tej mądrości odejść. Co powoduje w naszym życiu takiego, że nie jestem tak blisko mądrości Jezusa, jakby mógł być. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.